Biadoliny Radłowskie. Piękne, niecodzienne ogrodzenie. Kiedyś okalało całą tą posesję. Ciekawy, niebanalny ogród. Pięknie. Za chwilę to wszystko może zniknąć. Rozmawiam z właścicielką tej tak ciekawej, pięknej posesji, zadbanej. I zniknie to.
Zniknie, tak? Bo kolej wywłaszczyła na cele modernizacji linii kolejowej i, i w tym momencie już mam wpisane to w księgach wieczystych, zabrane, z tym, że bez odszkodowania, ponieważ nie zgodziłam się na, na odszkodowanie, które mi zaproponowano i wyceniono z uwagi na śmieszne i banalne ceny, tak za grunt, jak za rośliny, które uległy zniszczeniu, jak również za ogrodzenie, które było no, takie unikalne w pewnym sensie, ponieważ był każdy słup rzeźbiony.
Widzieliśmy pięknie.
No i po prostu w tym momencie mam sprawę, będę miała wycenioną przez y, wojewodę małopolskiego.
Czy da się może coś uratować?
No nie wiem, no zobaczymy, ponieważ y, ja w własnym zakresie zbieram informacje o cenach działek, no i ta cena, którą mi zaproponowana, jest no, kilkakrotnie niższa niż ceny w obrocie no, tymi nieruchomościami. Tak, tego rodzaju nieruchomościami, bo uważam, że potraktowanie tej mojej działki, która jest w sposób rolniczy, ponieważ mam wiele nasadzeń, mam wiele drzewek, drzew ozdobnych, więc to jest działka typowo rolnicza. Skoro stanowi front, stronę przed moim wjazdem do, na moją posesję, no i jest w sumie razem no, taką naj, najciekawszą częścią mojego, mojej posesji.
No miejmy nadzieję, że uda się pani przynajmniej uzyskać godziwe odszkodowanie, bo serca włożonego w tworzenie tego ogrodu, tego ogrodzenia, sadzenia tych roślinek, to jest bezcenne. Tego pani nikt nie zwróci. Pozostaje tylko smutek, że praca, piękne otoczenie nie zostało docenione. A przecież chcemy, żeby domy w naszej gminie były ładne, były zadbane. Życzę pani, żeby przynajmniej pieniądze zrekompensowały chociaż trochę trudu, który pani włożyła coś, co jest dziełem sztuki, coś pięknego.
No jestem w sumie razem, no dziękuję bardzo, ale no jestem pełna obaw i, i jestem zaniepokojona. Zaniepokojona, ponieważ stwierdzono, rozmowy, prowadzą rozmowy, że w sytuacji, kiedy do wyceny nie więcej niż dziesięć procent P K P się nie będzie zgadzało z tym i będzie wetować, że tak powiem, wyższe ponad dziesięcioprocentowe odszkodowanie.
Czyli yy, zła prognoza jest taka, że teren w sumie będzie niczyj, będzie zarastał chwastami.
No będzie zarastał do, do, do momentu, kiedy kolej nie doprowadzi tu jakiejś inwestycji.
Nie określi się.
No i, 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 no i przeraża mnie to, że taki duży, w tym moim tutaj, w tej mojej części taka duża powierzchnia została, tak głęboko wejdziono na moją działkę, że tak powiem, ponieważ y, wcześniej też tam zabierano, poszerzano, ale takiej, no tak daleko nie, kolej nie, nie, nie wchodziła, że tak powiem, w działki tych innych współwłaścicieli. No ja tu mam najwięcej, po prostu najgłębiej, że tak powiem, najwięcej zabrano.
Pozwoli pani, że będziemy monitorować tę sprawę, bo nam też zależy, żeby w gminie były cudne, takie jak te nietypowe ogrody.
No proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Moim rozmówcą była pani, pani Eliza Oćwieja dla portalu Nasz Wojnicz, Aleksandra Romańska.
Eliza Oćwieja.